Witajcie kochani w Wigilię. U nas jest koło południa. Wy pewnie zaraz będziecie siadać do stołów albo już siedzicie. Jak widać u nas zima oczywiście dopisała, a wręcz zrobiło się po wczorajszych roztopach lodowisko. Kotki na zewnątrz. Zobaczcie, co my tu mamy. No, jeszcze w szkole dzwonki dzwonią automatyczne, no ale oczywiście dzieci dzisiaj nie są w szkole. Zobaczcie. Idziesz na łyżwy, gadułka? Z Rudim oczywiście. Jak to oni dwaj muszkieterzy. Kiedyś był i Kitek, ale Kitek teraz jest w Owen San, Uzi. Więc u nas taka piękna, słoneczna pogoda. Jest chyba na lekkim minusie. Gadułka! Ja tutaj mój taras odkopałam. Moim sposobem polałam gorącą wodą. Także wszystko się wyczyściło. No u mnie na tarasie tak jakby zobaczyć z jednej strony to prawdziwa wiosna. No ale zobaczcie, co tutaj jest zgarnięte wszystko. Także życzę Wam spokojnych świąt, wszystkiego, co sobie zamarzycie i żebyście troszeczkę zwolnili i posiedzieli sobie z rodziną przy stole i nie martwili się niczym. Więc buziaczki i do następnego. Sorry, że ostatnio nie za bardzo się odzywam, ale jakoś ta zima mnie tak negatywnie trochę nastraja i nie mam za bardzo ochoty niczego nagrywać. Co nie znaczy, że o Was nie myślę. Także pozdrawiam jeszcze raz Was bardzo, bardzo serdecznie. Buziaki, pa.